Lubisz polskie seriale? Jeśli tak, to jesteś w dobrym miejscu w internecie. Nazywam się Paulina Lipiec i w tym odcinku Polski Daily Slow Vlog będę opowiadać o drugim sezonie serialu Rojst. Po pierwsze, ciekawostka. Słowo rojst oznacza bagno, mokradła. Ale ja nie znałam tego słowa w ogóle, zanim zaczęłam oglądać pierwszy sezon tego serialu. To w ogóle nie jest popularne słowo i nie wiem właściwie, dlaczego autorzy serialu zdecydowali się na rojst, a nie na przykład na bagno. Na samym początku opowiem Wam, o czym jest rojst, jaka jest fabuła. W pierwszym sezonie akcja dzieje się w małym miasteczku gdzieś na zachodzie Polski. Mamy głównego bohatera, Witka, który jest starszym dziennikarzem, który bardzo chce uciec na zachód. Ma dość życia w komunistycznej Polsce. No tak, no bo akcja dzieje się w latach 80. Do tego miasteczka przyjeżdża młody dziennikarz z Krakowa, który przywozi ze sobą pewną ambicję, zapał, chęć rozwiązywania zagadek kryminalnych. Mamy tutaj problem morderstwa, no i oni razem rozwiązują tę sprawę. Bardzo fajny serial, bardzo fajnie pokazana Polska w latach 80. W drugim sezonie akcja przenosi się 13 lat w przód, do roku 1997, kiedy w Polsce miała miejsce wielka powódź. Woda zalała wiele domów, wiele pól, wsie, miasta, po prostu masakra. Wielu ludzi straciło dorobek życia, same straty. I w czasie tej powodzi zginął młody chłopiec w tym samym mieście. Nasi bohaterowie żyją swoim życiem. Witek dalej jest w tym samym mieście. Piotr przez ostatnie lata mieszkał w Krakowie, gdzie został szanowanym dziennikarzem, zdobył doświadczenie i teraz wraca, żeby zająć stanowisko redaktora naczelnego lokalnej gazety. Oczywiście wraca w takim momencie, gdzie coś ciekawego dzieje się w tym miasteczku. Oprócz niego do miasteczka przyjeżdża też nowa policjantka, której powinęła się noga gdzieś w dużym mieście. Zrobiła coś złego i za karę dostała stanowisko w miasteczku.
Dziennikarka jest grana przez bardzo dobrą polską aktorkę Magdalenę Różczkę. To jest jej pierwsze pojawienie się w serialu Rojst. I ma ciekawą osobowość. Po pierwsze, uwielbia gwiazdy, tarota i horoskopy, ale to też trochę dlatego, że w 1/8 albo w 1/4 jest Romką. Romowie są dosyć dużą mniejszością w Polsce, ale są rzadko pokazywani w telewizji czy na dużym ekranie. Raczej są marginalizowani. Żyją w swoich grupach, w swoich społecznościach i mało o nich wiemy. Jest znany film o Papuszy, romskiej poetce, ale poza tym nic o nich nie wiemy. A tutaj Netflix postanowił włączyć tę mniejszość w pewien sposób do serialu. Poza tym ona jest też lesbijką. I znowu, myślę, że to była raczej decyzja Netflixa, który próbuje stworzyć lepszą rzeczywistość niż mamy naprawdę, ponieważ według mnie i według niektórych moich studentów, z którymi rozmawiałam o tym serialu, kobieta, lesbijka i w części Romka nie miałaby szans zrobić kariery w policji w latach 90. Myślę, że nawet dzisiaj byłoby to dla niej trudne. Spotkałaby się z nietolerancją, spotkałaby się z rasizmem i musiałaby być bardzo, bardzo dobra i bardzo odporna psychicznie. Także to jest trochę fantazja. Mniejsza z tym. Jak już powiedziałam, mamy powódź, mamy nowych bohaterów i mamy chłopca, który się utopił. Ale czy po prostu się utopił? No właśnie, Jazz w to nie wierzy i szuka sprawcy morderstwa, bo wierzy, że chłopiec został zamordowany. I tutaj trochę straciłam uwagę, powiem Wam szczerze, bo ta historia kryminalna nie była dla mnie aż tak ciekawa, jak całe tło tej historii. Dlatego, że działo się w latach 90., kiedy ja byłam dzieckiem i mam z tego czasu dosyć mocne wspomnienia. Więc mogłam sobie porównać to, co pamiętam o życiu w małym mieście w tamtych czasach, do tego, co zobaczyłam na ekranie. I powiem Wam szczerze, że scenografowie, specjaliści od kostiumów, makijażyści, wszyscy wykonali naprawdę dobrą pracę, bo wszystko wyglądało tak, jak ja to zapamiętałam. Kiedy zobaczyłam fryzury i stroje żony serialowego Piotra, to pomyślałam, tak wyglądała moja mama w tym czasie. Tak ubierały się moje nauczycielki. Dokładnie tak było. Poza tym, jeśli będziecie oglądać ten serial, zwróćcie uwagę na muzykę. Piosenki pochodziły właśnie z tego czasu. Usłyszycie Krzysztofa Krawczyka, usłyszycie Ryszarda Rynkowskiego. Dla mnie to jest bardzo ważny element historii, bo jak się jeździło samochodem, to zawsze te piosenki były w radiu, były obecne. Dodatkowo w jednym z odcinków w telewizji leci program Familiada. To jest taki teleturniej, gdzie dwie drużyny zgadują różne słowa. Prowadzi go sławny Karol Strasburger, legenda polskiej telewizji, i ten program do dzisiaj funkcjonuje i do dzisiaj ma tego samego prowadzącego. Więc możecie sobie to zobaczyć. I to była dla mnie taka najciekawsza część tego serialu. Jeśli pojawi się trzecia część, to prawdopodobnie obejrzę. Ale no, niestety jednak Rojst nie znajdzie się w mojej piątce albo pewnie i dziesiątce najlepszych seriali, które oglądałam w ciągu ostatnich lat. A ty? Co myślisz na temat tego serialu? Podobał ci się? Napisz mi o tym w komentarzu. A jeśli lubisz Polski Daily, lubisz moje wideo, a być może też podcasty, to zapraszam Cię na moją stronę internetową www.polskidaily.eu, gdzie znajdziesz jeszcze więcej materiałów, ćwiczenia, filmy, nagrania i wszystko, czego potrzebujesz, żeby nauczyć się języka polskiego. A do tego cały czas spotykamy się na Zoomie, na klubie dyskusyjnym, klubie gramatycznym, klubie leksykalnym, a do tego zaczynamy kursy konwersacyjne. Wszystkie informacje są w linku w opisie tego odcinka. A jeśli chcesz obejrzeć więcej Polski Daily Slow, to tutaj znajdziesz nagrania. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!